W dzisiejszym odcinku pobawimy się tą oto zabaweczką claas Crop Sensor Isaria. Zrobimy czwartą już dawkę azotu w pszenicy. No i zobaczymy, jak działa zmienna dawka, która jest regulowana na bieżąco na polu. A dzisiaj jestem z Krzyśkiem. Ale to nie jest tak, że my tak cały czas wyglądaliśmy, bo już walczymy tutaj od rana, znaczy od rana, czwartą godzinę, żeby to wszystko spiąć razem. Niestety tak jest, że nie każda końcówka hydraulika pasuje do siebie, więc trzeba było troszeczkę kombinacji, jeździć, zakuwać węże. Podłączenie nawigacji też trochę, ale jesteśmy gotowi, ruszamy w pole.
Możemy już bez problemów ruszać.
Ja się trochę czuję jak na żniwach, tam też tak zawsze było, że rano wstaję, przy kombajnie pełna obsługa, smary, a później szybki prysznic, koszulka świeża i w pole.
Tak.
I czekanie, aż coś się zepsuje. Ale w tym zestawie to chyba raczej dzisiaj nie ma takiej możliwości.
Nie ma takiej możliwości. Wszystko będzie szło jak trzeba.
Ostatnio przy materiale, który nagrywałem, mówiłem, że mam metr w kroku i tutaj właśnie ten czujniczek powinien mieć dokładnie metr nad łanem.
Nad łanem.
Nie będę tego sprawdzał w tym momencie. Pozwól, Krzysiek.
Nie ma problemu.
Znaczy nie pozwól. Mamy tutaj czujnik, który linka tak w taki sposób steruje, że niezależnie czy się go podniesie do góry, czy na dół, on zawsze będzie prostopadle do łanu, do pszenicy.
Idealnie prostopadle patrzył na łan.
I co on tu będzie robił? Po pierwsze sprawdzał co? Biomasę. Czyli ile tej masy jest zielonej?
Ile jest masy zielonej na polu i właśnie dzięki temu, że on patrzy prostopadle, to on dokładnie jest w stanie określić, czy nie ma na przykład jakichś dziur na polu, miejsc, gdzie nie wzeszły nam zboża, bo patrząc na rośliny pod kątem, my nie jesteśmy w stanie określić, czy jest odpowiednie zagęszczenie w każdym miejscu na polu.
Aha. Czyli dwie sprawy. Do takiego nawożenia, bo to oczywiście współdziała też z opryskiwaczem i zabiegami, ale to później.
Mierzymy, jaka jest masa tych roślin, ale też kolor, czyli jakby określa zawartość azotu.
Który roślina już zdążyła pobrać.
Tak. I uzupełnia o dawkę, którą sobie założyliśmy.
Dokładnie tak.
Czyli tu jest ten czujniczek. I co?
Tak.
Teraz tylko do przodu i będzie sterować sobie dawką rozsiewacza.
Jakby co do dokładności pomiaru prędkości to nie mamy żadnych pytań.
No. Jedyny problem z tą prędkością, że mogę się rozpędzić, to to, że te pola mi się zaczynają, a zaraz mi się kończą.
A masz większych pól, czy takie właśnie?
No. Jedno z moich najdłuższych.
Wow.
No. Także już kończymy.
Czyli tutaj <laughs> już kończymy, nieźle.
A, i zeszło sobie teraz do 20 kg. Nie 70, tylko 20.
Tak jest. Tak, 17 dokładnie.
17.
Co ciekawe, popatrz, że on tutaj pokazuje ilość docelową, czyli tą wyliczoną przez urządzenie Crop Sensor, a obok pokazuje rzeczywistą ilość, bo jest jeszcze reakcja zasów elektrycznych w rozsiewaczu, tak?
No.
On też musi zdążyć zareagować.
A, no tak, musi mieć czas. To już trochę poprzeczka i... O, zamknęło.
No, czyli stwierdził, że nie potrzebuje.
O, proszę.
No. Tu znowu pokazuje. No, minimalną dawkę mamy ustawioną na 0, więc on w tych miejscach, gdzie stwierdza...
No, więc jeżeli wyliczy, że będzie 8,5 tony, to już nie dosypię.
Tak, to już nie każe nic dorzucać. Dokładnie.
Teraz na fulla leci, ale to jest akurat fajne, czyli faktycznie tutaj można sobie jakieś oszczędności zrobić.
Tak. Oczywiście. O to też chodzi. Tutaj
Jedyny minus, który nie jest tak naprawdę minusem, to to, że nie wiem, ile mam zasypać do rozsiewacza. To jest chyba najmniejszy problem i...
to jest chyba najmniejszy problem. Jak coś zostanie to w big bagach czy coś, to jest największa uciecha.
No.
Gorzej jak trzeba później wysypywać z rozsiewacza i gdzieś szukać, no ale zawsze możesz jechać do sąsiada. Powiedzieć mu, zostało mi w rozsiewaczu, moje pole już nie potrzebuje, więc może twoje by chciało.
Będzie okazja przetestować, jak Klasik chodzi właśnie z rozsiewaczem, z opryskiwaczem.
Czy 115 koni wystarczy?
No to 315, gdzie ta ścieżka? Tutaj jest. Czy te 115 koni wystarczy?
No, zobacz sobie, że nakładamy około 70 cm, czyli...
Ale gdzie? Aha.
Aha, aha, aż tyle.
Aha! Aż tyle? Nie, czy nie dokład? Jest z tego, zobacz.
No tam byśmy mogli sobie tutaj to wyłączyć.
Nie dosiewamy tyle. A, rozjechałem się moim siewnikiem.
Tak jest.
Zakładałem sobie, że wsypię do rozsiewacza 1,5 tony. Taką maksymalną dawką, co zakładałem. Wsypaliśmy tonę. No i będziemy patrzeć, co się będzie działo.
Zobaczymy, czy zaoszczędzimy, czy nie.
Czy zaoszczędzimy, czy nie. I w oczekiwaniu na deszcz przy czwartej już dawce azotu, bo trzecią robiłem na liść flagowy, na monitorze ustawiam sobie, jaka to jest roślina, czyli jest pszenica ozima, w jaką celuję zawartość białka, bo to jest zabieg na jakość ziarna, czyli między 13,5 a 14,5. Aktualne stadium to jest początek kłoszenia, no może to już ta podstawa kłosa jest jeszcze w pochwie liściowej. Zakładany plon 88,5 tony założyłem. Myślę, że jest tutaj to do zrobienia. I następne ustawienia to minimalna dawka, albo sobie zakładam minimalną. Tutaj zobaczymy, dam 0. Czy będą takie miejsca na polu, które nie będą potrzebowały kolejnego nawożenia, żeby osiągnąć te 8,5 ton. A maksymalna 70, tutaj już nie dorzucam za dużo, ponieważ przy liściu flagowym no, już było około 170 na polu wrzucone. Jak taka Isaria ma się, powiedz Krzysiek, do takich mapek, które sobie wgrywamy, bo też możemy przecież zrobić zdjęcia satelitarne i wgrać je do komputera i też mamy zmienne nawożenie.
Oczywiście, tylko że Isaria daje pewną niezależność. Na przykład teraz ten rok mieliśmy w maju bardzo dużo opadów. Opady, czyli zachmurzenie. Zachmurzenie, czyli brak zdjęć satelitarnych, no bo one po prostu nam zasłaniają i satelita wykonuje zdjęcia, ale widzi chmury.
Czyli jak potrzebujemy na przykład wjechać teraz nawozem, a tu się okazuje, że robię sobie mapkę satelitarną, ale zdjęcie jest sprzed 3 tygodni i lipa.
Tak. No niestety lipa, no bo sprzed 3 tygodni te informacje będą nie do końca rzeczy.
Dobra. Ceny oczywiście też są różne, ale
Tak, tu nam daje niezależność, pewność, że wjedziemy w pole, będziemy mogli zrobić to zmienne nawożenie. W przypadku opierając się tylko i wyłącznie na zdjęciach satelitarnych, tej gwarancji i pewności, że będziemy mogli zrobić zmienne nawożenie, nie mamy.
jeżeli takie duże gospodarstwo, bo no nie da się ukryć, że to jest duże gospodarstwa, by sobie założyła, że to są nawozy, że to jest azot, że to są opryski, mikroelementy, to powiem Ci, że można trochę zaoszczędzić.
Tak. Zaoszczędzić, oczywiście, tak. Zaoszczędzić i przede wszystkim wykorzystać potencjał plonotwórczy, tak? Bo mamy ogromne mozaiki w Polsce i każde pole w różnych jego częściach jest różne.
To prawda.
A to urządzenie potrafi nam te strefy idealnie wykorzystać, zróżnicować.
A co jest lepsze, John Deere czy Claas? Claas? O!
No widzisz, popatrz, już trochę dłużej pochodzi koło niego.
Claas jest lepszy?
Zdążyłem umyć jeszcze brania.
Troszkę do przodu, wiesz? Do przodu. O dobra, poszedł. I teraz już widać, ile zostało nawozu. Planowałem 1500 kilo wysiać, a wysiałem 900, więc 600 kilo jakby jest zaoszczędzone na tym, co planowałem.
Żeby wałkiem nie zahaczył.
Co my teraz będziemy robić? Będziemy lać odżywki na pszenicę i też będziemy sterować sobie dawką z Isarii z przodu, czyli będzie zmieniać. Założymy sobie 200 litrów, tam gdzie jest pszenica słabsza, to załóżmy wypryska 220, a tam gdzie gorsza, no to trochę mniej, 180 litrów. Popatrz, Krzysiek, co tu jest. Kłosy, mszyca. Czekam tylko, aż wszystkie kłosy wyjdą na wierzch i wjeżdżam tak z zabiegiem trzecim fungicydowym, no i muszę oczywiście to zwalczyć.
Pozbyć się tej mszycy.
Niestety przy Isarii, Isaria tak dobrze mszyc nie widzi, więc lepiej tutaj dawką nie sterować mniej więcej, <laughs> tylko raz, a konkretnie.
Nie, nie rozpozna. Tak.
No, ale to jeszcze myślę, że 3 dni, kłosy na wierzchu i działamy dalej. A teraz możemy maszynę wykorzystać nie tylko w rozsiewaczu i nawozach, ale też co? RSM i tak jak w tym wypadku odżywki.
Dokładnie. Dokładnie. Odżywki czy desykacja, fungicydy, to wszystko możemy
Czyli na podstawie biomasy, ale też zawartości azotu?
Tak, tak.
Tak.
Nawet w tych ostatnich dawkach wręcz nawet lepsze jest dawkowanie względem odżywienia, bo już sama różnica biomasy na polu nam nie jest tak mocno zróżnicowana, chyba że mamy suszę i wtedy to jest bardzo widoczne. Już większa różnica jest właśnie przy odżywieniu i wtedy wszelkie nawożenie robimy już według odżywienia.
Czyli tak jak ja tutaj wcześniej wspominałem, tam gdzie jest gorsza pszenica, dawka 220, tam gdzie jest lepsza 180, a średnia ma wyjść 200 ustalona.
Tak jest. Średnia wyjdzie nam 200 litrów na hektar.
Ok, czyli tyle ile sobie założyliśmy, tyle będzie wypryskane po prostu.
Dokładnie tak. Czyli można spokojnie sobie przygotować środek w opryskiwaczu na tyle hektarów, na ile potrzebujemy i ani nam nie zabraknie, ani nam nie zostanie.
Tylko, no, czekaj, co my tu mieliśmy teraz zakańczać?
Powiedzieć, czy takie urządzenie nam się na coś przyda. Czy na gospodarstwie takie urządzenie może się
Tak, w moim przypadku przy nawozach 600 zł, no licząc średnio, załóżmy tą saletrę po 1000 za tonę, no to 600 zł mniej niż to, co planowałem wysiać na pola.
po 1000 zł.
A teraz przy odżywkach, no to już nie chodzi nam o oszczędności, tylko o to, żeby zoptymalizować przejazdy.
Tak, żeby wykorzystać te poszczególne strefy na polu, które są przecież różne, różnią się od siebie, nie?
Tak.
Normalnie potraktowałbyś je jedną stałą dawką, a tak jesteś w stanie, pomimo tego, że średnia i tak ci wyjdzie taka sama, jesteś w stanie te poszczególne strefy pola potraktować inaczej.
I co, Krzysiu, ściemnia się? Ale to maszynie nie przeszkadza podobno.
Nie przeszkadza, bo maszyna może działać 24 godziny na dobę, niezależnie od oświetlenia, nawet powiem więcej, niezależnie od deszczu, bo jeżeli roślina nie jest jeszcze bardzo mokra i pozwala na agrotechniczne możliwości są, żeby stosować nawóz albo opryski, to urządzenie też jak najbardziej sobie z tym daje radę.
Mhm. Dobra, i na zakończenie pracy tam widziałem już, że jest całe podsumowanie, ile, gdzie ciągnik jechał, ile spalił litrów paliwa przez cały dzień, przez tam chyba, ile tam było, 5 godzin jeżdżone, 5,5 godziny i jakieś wszystkie jeszcze informacje zebrane, tak?
5,5 godziny dokładnie. Wszelkie informacje w systemie Claas Telematics, czyli podczas naszej pracy cały czas ciągnik wysyłał informacje o naszej pozycji, o obrotach silnika.
Tylko siadać i analizować.
Tak, tylko dla każdego co dobrego, czyli ten kto co potrzebuje, czy jednemu będzie zależało na paliwie, jednemu będzie zależało na śladach przejazdu, jednemu na dokumentacji wykonanej pracy, tak?
No i jeszcze co? I mapki.
I mapki powykonawcze z urządzenia Crop Sensor, tak? Czyli możemy sobie te wszystkie informacje zebrane przez Crop Sensora archiwizować i zbierać w oprogramowaniu polowym. Możemy je wykorzystać do przygotowywania map aplikacyjnych. Czyli na przykład robimy skan biomasy rzepaku jesienią i na podstawie tego skanu rzepaku możemy przygotować mapę aplikacyjną na pierwszą dawkę azotu, którą robimy na wiosnę.
No.
Wtedy już jedziemy bez urządzenia na pole, po prostu dane mamy zebrane jesienią, gdzie właśnie mamy liście rzepaku pięknie rozwinięte, bo na wiosnę one będą obumarłe i nie będzie dla nas cenna informacja z takich obumarłych liści rzepaku.
Aha.